Cześć, dzisiaj chciałem się pochwalić tym, że w końcu rzuciłem Lightrooma, Adobe już nie będzie na moim komputerze. Teraz Capture One. Czemu Capture One? No to lecimy z przykładami. Pierwsze, jakby reklamy są złe, nikt ich nie lubi, ale faktycznie naprawdę czasem można dostać dobrą ofertę. W tym przypadku dostałem maila od Capture One, że jest czterdzieści procent zniżki na wiosennej wyprzedaży, dwieście dziewięć euro. To dalej jest kupa kasy, ale z drugiej strony, skoro mam płacić dziesięć euro za Lightrooma co miesiąc, czy dziesięć dolarów, nie opłaca mi się. Kupiłem to. Czemu? Jest przede wszystkim wydajny, jest tak szybki, że to jest jakaś masakra. Y, korekcja kolorów i koloryzacja. W D X O, żeby mieć split toning, trzeba zapłacić dodatkowo sto pięćdziesiąt tysięcy, przepraszam, sto pięćdziesiąt dolarów za wtyczkę, która nam to da. To jest bez sensu. Za split toning mam płacić? Zobaczcie, co mamy tutaj. Standardowy H S L, zaawansowany specjalnie do, y, kolorów skóry, a tutaj na trzy rzeczy. Cienie, średnie barwy i jasne barwy. Wszystko możemy sobie pozmieniać. Mamy to w cenie. Przede wszystkim jeszcze raz powiem i będę to powtarzał cały czas. Wydajność to naprawdę śmiga. Tutaj jeżeli chcemy coś na przykład wyprostować w kadrze, to jest akurat panorama. Działa, śmiga. Co mi się jeszcze s-, strasznie podoba. Warstwy. To po prostu działa. Klikam, dodajemy nową warstwę. Klikam sobie gradient. Dodaję ten gradient. Zmniejszamy highlighty. Trochę clarity. Bo to po prostu śmiga. To jest naprawdę, naprawdę szybkie. Jestem w ciężkim szoku, ale w końcu nie będę patrzył, jak mi zamula Lightroom. Najważniejsza rzecz, jaką zrobiłem. Co dalej? Jest podobny do Lightrooma. Wystarczy kliknąć Window, Workspace i tutaj mamy Migration. To nam ustawi tak, jak jest Lightroom, czyli najpierw mamy naszą bibliotekę, tu mamy wszystkie nasze foldery, katalogi, sesje. Potem mamy moduł do robienia zdjęć bezpośrednio z Capture One, jeżeli mamy podłączoną kamerę przez U S B. Potem jest standardowo wszystkie suwaki, czy możemy sobie to zmienić jak chcemy. Potem mamy presety, które ja akurat mam tutaj oddzielnie, ale już o tym mówię, no i koniec jest metadata. I przede wszystkim tutaj jest dużo zakładek. Mamy, nie mamy dwóch kolumn, ale tą kolumnę możemy sobie zrobić, bo maksymalnie zdjęcie widzimy i tak jest na fit, czyli na sto procent. Wypełni nam ładnie tutaj ekran. Tu możemy sobie dodać cokolwiek chcemy. Możemy to mieć oddzielnie, możemy sobie to po-, podzielić jak tylko nam pasuje. Tutaj możemy dorzucić oczywiście dodatkowe zakładki, jakie tylko chcemy. Mamy masę do wyboru, możemy wybrać ikonkę i tam wszystko sobie ułożymy tak jak chcemy. Czyli na przykład najpierw klikamy, zmieniamy kolory, potem, yy, zajmujemy się szumem, potem wyostrzaniem, potem jeszcze na przykład korekcją obiektywu i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę wszystko można dopasować do siebie. Troszeczkę czasu na to poświęcić, ale naprawdę to daje satysfakcję, bo wszystko idzie tak dużo szybciej. Ja jestem w niebo wzięty. Y, co też ważne dla mnie było, możemy robić panoramy i H D R. Nie będę tego za bardzo używał, ponieważ jest to trochę słabe. Tak jak tutaj widać, panorama trochę nie wyszła. Ups.
Ale z drugiej strony to jest woda, więc wybaczam, to nigdy aż tak ładnie nie wychodzi. Więc jakby i tak, jeżeli będę robił panoramy, szczególnie jeżeli to będą panoramy H D R, wszystko będę robił w Affinity, tak mi jest po prostu łatwiej. Tutaj oczywiście panoramy tworzą nam pliki D N G, więc to są takie rawy, jest tego naprawdę masa rzeczy do obróbki, możemy z tym zrobić wszystko. Ale to już oczywiście kwestia indywidualna. Ja używam Capture One do po prostu obróbki zdjęć. Affinity Photo, jeżeli trzeba zrobić jakieś cuda na kiju, mocno coś popoprawiać, to tam jest po prostu łatwiej z pędzlami, z narzędziem InPaint. Jest mi po prostu łatwiej, ale z drugiej strony tutaj naprawdę fajnie, że możemy zrobić te warstwy, bo potem wystarczy je odklikać i szafa gra. Wszystko jest gotowe. Także, co dalej? Czemu Capture One? Świetna obróbka zdjęć, rawów, tak. Automaskowanie, ja tego nie będę tutaj za bardzo używał, ale fajnie jest. Możemy mieć dwie instalacje. Interfejs po dos-, po dostosowaniu, tak podobno do Lightrooma, panorama H D R to już mówiłem, nie są doskonałe, ale są. Tethering fajny, zaawansowany, nikt nie narzeka, wszyscy sobie chwalą. Yy, maska ostrości, czyli maska fokusa, po prostu widzi-, mamy zebrę, widzimy na zdjęciach, co jest ostre. Nie wiem, czy to jest takie super przydatne, ja po prostu widzę, co jest ostre na zdjęciu i wiem, co chcę edytować. Suwak pojedynczego gorącego piksela, tak, jeżeli mamy wypalone piksele, to tutaj przy denoise mamy single pixel i to nam usunie te wypalone piksele. Tutaj jest fajnie, bo przy wyostrzaniu mamy supresję halo, halo, czyli tego efektu, kiedy zbyt na krawędziach mamy trochę, jeżeli mamy krawędź, to, to na zewnątrz tej krawędzi zazwyczaj będzie biała łuna, biała poświata. To jest właśnie dlatego, że programy zwiększają kontrast, pewne rzeczy muszą rozjaśnić, żeby zwiększyć ten kontrast, żeby to było lepiej widoczne i wtedy zostaje takie halo. Halo. To wygląda po prostu nienaturalnie, źle i mało profesjonalnie. Tu mamy do tego suwak, żeby to usunąć. Fajna sprawa, możemy używać, ale i tak uważajcie zawsze z wyostrzaniem, żeby to nie wyglądało kiczowato. Co jest też fajne. Najadę sobie na cokolwiek i mam od razu Learn More, dokumentacja bezpośrednio na stronie, czasem są też filmiki na YouTubie, no na przykład tutaj, od razu mamy tutorial na YouTubie. No pełna petarda, jeżeli czegoś zapomniałeś, jak działa jakiś suwak, albo dokładnie chcesz wiedzieć, co on robi, klikasz, wszystko masz, nie trzeba tego wszystkiego pamiętać, na blachę wkuwać się jak na jakąś maturę albo inną głupotę. Wszystko jest pod ręką, także to mi się też bardzo podobało. Yy, poprawianie perspektywy fajnie wygląda. Robimy tak, robimy tak, klikam apply i wszystko nam się przesuwa. I jak to szybko działa, to jest panorama duża, nic nie zamuliło. Jestem w niebo wzięty. Co jest dalej? Yy, tak, przetwarzanie rawów jest troszeczkę inne. I widać, że po prostu chcieli dodać trochę do tego wszystkiego i zrobić z tego Lightrooma. Pełen szacun, fajnie, muszą nad tym popracować, bo faktycznie opchnęli te feature'y, że to jest panorama H D R, super ekstra, tak, ale to nie jest jeszcze tak dokładne, fajne, jakbyśmy chcieli, ale jest. Jeżeli nie robisz super profesjonalnych zdjęć i nie musisz nad nimi się modlić przez tydzień, to może ci wystarczać. Jeżeli masz zdjęcia, które po prostu w panoramie będą tutaj dobrze wyglądać, to, to nie jest żaden problem, możesz tego używać. Jeżeli jest ok, to jest ok. Tyle w temacie.
Ja głównie tego używam do po prostu ogólnej obróbki zdjęć, ale jeżeli potrzebuję jakichś cudów i tak dalej, używam Affinity, bo jestem po pierwsze przyzwyczajony, po drugie tutaj na przykład nie mam, y, Patch Toola, który mam w Affinity, no i InPaint Tool też mi robi robotę, plus Affinity jest szybsze, bo jest dedykowane do takich rzeczy. Mogę sobie wszystko dokładnie zawarstwować, chociaż tutaj w zasadzie też mamy takie opcje. Tutaj nawet mamy cały styl pędzli, jakie możemy wykorzystać do tego wszystkiego. Więc w zasadzie to tyle. Także jeżeli szukasz alternatywy dla Lightrooma, polecam Capture One dwadzieścia dwa. Już go trochę używam. Naprawdę fajna, fajna sprawa. Przede wszystkim wydajność, wydajność. Może po prostu mam szczęście, nie wiem. Ale biorąc pod uwagę, że dwieście dziewięć euro to wcale nie jest dużo jak za takie oprogramowanie. Exposure X siedem kosztuje sto siedemdziesiąt pięć, a nie jest na tym poziomie co Capture One, umówmy się. D X O jest dużo droższe, On One zamula, Luminar to jest zupełnie coś innego, A C D C też jest, D X Director też, Photo Director, ale to są trochę inne programy, nie używałem tych do końca, to jest jakby standard, a do fotografii produktowej na pewno przyda mi się tethering w przyszłości, więc to już myślałem po prostu o tym, że będę tego korzystał. I oczywiście dwie instalacje na laptop, na komputer stacjonarny, wszystko mam pod ręką. I to tyle. Także jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.